Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym materiale na kanale. Słuchajcie, dzisiaj przygotowałem dla was pewne zestawienie 10 wyszukanych ciekawostek na temat twórcy Minecrafta, czyli Notcha. Myślę, że udało mi się znaleźć takie ciekawostki, o których nie wiedzieliście. W takim razie zapraszam do oglądania. Markus Persson, czyli Notch, urodził się 1 czerwca w 1979 roku. Jego pasja do programowania była ogromna. Co ciekawe, zaczął programować już w wieku 7 lat. Do tego celu używał komputera ojca, Commodore 128. A pierwszą grę stworzył już w wieku 8 lat. Teraz na ekranie widzicie zdjęcie Notcha w młodości. Musicie przyznać, że był dość niepodobny do siebie. Żona Notcha była pierwszą testerką gry. Grając bardzo wczesną wersję Minecrafta, była pod ogromnym wrażeniem i co dzień śledziła poczynania męża nad grą. Notch obiecał zgolić brodę, jeśli kwota z akcji Humble Bundle Mojang przekroczy $500 000. Udało się zebrać taką kwotę, a Notch oczywiście wywiązał się z obietnicy. Notch bez brody wygląda dość dziwnie. Markus ma swój kanał na YouTube o nazwie Nizocz. Publikował na nim treści z Minecrafta dotyczące rozwoju gry. Kiedy tylko zaktualizował swoje dzieło, pokazywał swoje poczynania innym w postaci filmu. Pierwszy film przedstawiający bardzo wczesną wersję Minecrafta pojawił się na kanale Notcha 13 maja 2009 roku. Prawdopodobnie kilka dni wcześniej, albo nawet tego samego dnia, zaczął pracować nad grą. W opisie do tego filmu znajduje się link do oryginalnego kanału. Notch stworzył również 15 innych gier, które nie są przypisane w żaden sposób do studia Mojang. W opisie do tego filmu macie listę wszystkich gier, a tymczasem zapraszam was na krótki pokaz slajdów właśnie z tych gier. Infiniminer to gra, dzięki której Minecraft prawdopodobnie by nigdy nie powstał. Notch, zainspirowany właśnie tą grą, zaczął programować znanego nam w swojej formie dziś Minecrafta. Co ciekawe, mechanika gry w Infiniminer jest niesamowicie podobna.
Markus Persson sprzedał firmę Mojang Microsoftowi za 2,5 miliarda dolarów. Tłumaczy, że nie kierował się pieniędzmi. Mówił, że sprzedając grę przytłaczała go odpowiedzialność za coś tak ogromnego jak własna gra. Aktualnie mieszka w domu, który nabył za 70 milionów dolarów. Nie powodzi mu się jednak tak, jakby chciał. Cytując jego słowa, mając wszystko, przestajesz się starać. Ponadto źle to wpływa na relacje międzyludzkie. Jak widać, pieniądze jednak szczęścia nie dają. A teraz zapraszam Was do zwiedzania willi Notcha. Markus ożenił się z Elin Zetterstrand w 2011 roku. Ta pełniła również funkcję administratora na głównym forum Minecrafta. Niestety ich związek nie trwał długo. W 2012 roku rozwiedli się z przyczyn nieznanych. Notch ma również córkę, Minna Almina Zelda Zetterstrand. Matka Markusa, Ritva Persson, pracowała jako pielęgniarka. Ojciec Notcha miał na imię Birger i pracował na stacji kolejowej. Niestety ten miał problem z narkotykami. Z tego powodu w 2012 roku popełnił samobójstwo z użyciem broni palnej. Notch uczestniczył w programowaniu gry Wurm Online, której serwery istnieją do dziś. Zawarte w niej rozwiązania są bardzo oryginalne. Zapraszam Was do poczytania o tej grze. Linki macie w opisie. Sprzedano ponad 100 milionów kopii gry. Najwięcej z nich przeznaczone jest na urządzenia mobilne z systemem Android, iOS oraz Windows Mobile. Przyznawać się, kto ma Minecrafta na telefon. To już wszystkie ciekawostki, które dla Was przygotowałem. Jeśli chcielibyście zobaczyć inne ciekawostki w tym stylu, zostawcie łapkę w górę. Jeśli dobijemy do 5000, za tydzień pojawi się podobny materiał. Zostań widzem, aby być również na bieżąco ze wszystkimi filmami. Kliknij przycisk na ekranie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!